Siema, siema, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy w Action. Nagrywam w środku, dlatego że na zewnątrz pada i ogólnie hit jest ten film, dlatego że Żulowa mnie namawiała od kilku dni, żebym z nią pojechała do Action. A ja tak odwlekałam, odwlekałam, a dzisiaj mówię, dobra, mam czas. I słuchajcie, stwierdziłam, jadę i nagrywam przy okazji dla Was film. Będzie to film taki, jak nagrywam już w Pepco i... Jezu, coś wyje, mam nadzieję, że to nie na nas. Pepco i w Ikei i Wam się mega podobały te filmy i ciągle pytacie, kiedy będą kolejne, kolejne. I stwierdziłam, że jest to idealny moment, żeby nagrać właśnie taki film tutaj w Action. Ja w tym sklepie nie byłam, Boże, ja się tak drę na cały sklep, drę się na cały sklep.
No właśnie.
Ja w tym sklepie nie byłam przez jakieś kilka miesięcy, więc mam totalny taki, wiecie, spontan to jest, a w tym dokładnie to w ogóle jeszcze nigdy nie byłam, bo to jest jakiś chyba nowy. Więc zrobimy totalnie spontanie, ja po prostu będę przechodziła te wszystkie alejki i pokazywała Wam. Uważam, że jest to bardzo fajna opcja, dlatego że te produkty bardzo często są tańsze, łatwo dostępne i myślę, że można właśnie fajnie wykorzystać takie nieoczywiste produkty w sposób bardzo praktyczny dla zwierzaków i często są to nawet lepsze rozwiązania. Dobra, więc zaczynamy od samego początku, będziemy tak chodzić, ja tu będę wypatrywała jakichś fajnych rzeczy. Pierwsza rzecz, która mi się rzuciła w oczy, to są takie koszyki, takie zwykłe koszyczki, zobaczcie, coś takiego i to można fajnie wykorzystać na siano. Można albo przyczepić taki koszyk do ściany jako paśnik, albo można po prostu wsypać tutaj siano. Można fajnie powykorzystywać to, albo na przykład położyć pod spód jakąś tackę, na górę tak i do środka siano, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, i wtedy królik tego siana nie będzie wywalał. A to siano będzie też takie, wiecie, w porządku po prostu. On kosztuje 10 zł. Też Wam będę podawała ceny, bo wiem, że to jest istotne, bo później będą pytania. 10 zł za taki koszyk, a jest naprawdę taki porządny, więc królik nie będzie nim za bardzo rzucał. Dobra, teraz jesteśmy na dziale z pojemnikami, jak widzicie. I jest ich tutaj duży wybór. Ja tak przejrzałam, które są takie najbardziej optymalne pod króliki i tu były. Patrzcie. To można wykorzystać, wydaje mi się, jako kuwetę w sumie, bo ma takie tutaj mini wejście, jest dość wysoki, ale to jest malutka kuwetka, wiadomo, to by musiał być jakiś mały królik, ale jednak może się sprawdzić w ten sposób. I on kosztuje 12 zł, a to można wykorzystać jako mini kuwetę dla chomika na piasek. To jest też patent. Urocze, zobaczcie, takie małe. Tutaj generalnie jest full takich różnych pojemników, zobaczcie, większych. I je można zdecydowanie wykorzystać na jakieś siano, pellet, to polecam, to jest bardzo wygodna sprawa, sama korzystam akurat z Ikei, mam pojemniki, ale jest to wygodna sprawa. I tutaj jeszcze taki jest ten, albo lepszy jest ten, też na kuwetę, może się sprawdzić, tylko też jest bardzo malutki. Ale on kosztuje 9 zł, a ten większy 13. Jeszcze Wam zapomniałam pokazać takich mniejszych pojemników, które na przykład taki, zobaczcie, mini uroczy pojemniczek może się sprawdzić na jakieś rzeczy typu suszone jakieś warzywa, korzenie, coś takiego. Takie na przykład średnie mogą się sprawdzić, jeżeli wkładacie sobie pojedyncze rodzaje ziół i wsypujecie, można fajnie sobie zrobić porządek w spiżarni królika, więc polecam takie opcje. I taki pojemnik taki jest za jakieś 5 zł, 6, no to są 2, wiecie, to są nieduże pieniądze. I teraz już jesteśmy tutaj obok. Zobaczcie, jest dział sprzątania, więc przy królikach to jest dział bardzo istotny. Oczywiście wszelkie worki na śmieci, no to wiadomo, to się zawsze przydają. Więc pierwsza rzecz to właśnie worki na śmieci. Tutaj na górze, zobaczcie, mamy takie Kosze jakby. I ja na przykład takiego pojemnika, no nie takiej dokładnie, ale używam właśnie, żeby sobie wrzucać w pokoju te śmieci królicze, na przykład z kuwety i tak dalej, później wynoszę do puszki. I on kosztuje 14 zł. To jest szary i taki niebieski, więc one myślę, że też się mogą sprawdzić, jeżeli chcecie taki system sobie zrobić, taki jak ja używam przy sprzątaniu. Tutaj na tym mini dziale z rzeczami do łazienki są, zobaczcie, takie jakby dywaniki, podkładki, coś takiego. I ogólnie to ma taki dziwny materiał, więc jeżeli królik by to gryzł, to zdecydowanie nie polecam, odradzam wręcz. Ale jeżeli nie, to jest to fajne znowu miękkie z drugiej strony. I takie bardziej gumowe są takie. I to się, wydaje mi się, że fajnie by mogło sprawdzić. Taka właśnie podkładka. I one są w okolicach tutaj 14 zł chyba kosztują obydwie, tak mi się wydaje. Więc w sumie nawet spoko. Ale to są właśnie takie typowo, wiecie, gumowe, nie jakieś takie kocykowe. To myślę, że jeszcze znajdziemy. I jeszcze jeśli chodzi o sprzątanie, mój faworyt dosłownie i rzecz, która jest dostępna tak naprawdę tylko tutaj. I coś, co w ogóle ja nie wiem, czy z tego sklepu bym nie powiedziała, że jest najlepsza, a na pewno w top 3. To są octy. Jak wiecie, octy idealnie czyszczą osad, idealnie się nadają do sprzątania kuwety. Ja sobie robię zawsze taki roztwór z wodą i właśnie w ten sposób sprzątam. I tu jest zapach eukaliptusowy, a tutaj liliowy. I to praktycznie nie pachnie jak ocet. No ma trochę taki zapach, ale zdecydowanie mniejszy, więc jest to na pewno fajna opcja. I on kosztuje, zobaczcie, po 3 zł. No to się naprawdę opłaca i u nas też, jak ja kiedyś tam zapodałam mojej mamie, że te octy są zarąbiste, to teraz używamy tylko tych, więc naprawdę to Wam mega, mega polecam do królików, zarąbista sprawa. I jeszcze zobaczcie, tutaj są takie jakieś szczoteczki, no to wiadomo, do czyszczenia kuwet, misek, poideł, też się fajnie sprawdzą. No i są różne rodzaje, więc to już możecie sobie wybrać, jakie tam macie. Okej, teraz kolejna rzecz, to takie, zobaczcie, podkładki, które można bardzo fajnie sobie wykorzystać jako podkładki pod miski, jak na przykład królik rozlewa wodę czy coś, to to się fajnie sprawdzi. Sama takie mam w domu, czasem używam. I są różne wzory, bardzo wiele do wyboru, więc na pewno wybierzecie jakieś. I ona kosztuje 4 zł i jest dosyć spoko jakości. Mamy, zobaczcie, ceraty, różne ceraty. I ja ceraty już Wam mówiłam kiedyś, opowiadałam w filmie z Pepco, że są fajną opcją, na przykład gdzieś jedziecie i nie wiecie, załóżmy jedziecie do hotelu z królikami przykładowo i tam jest wykładzina, to lepiej rozłożyć taką ceratę i się nie bać, że króliki po prostu zniszczą, albo jakiś parkiet, podłoga, no takie coś. To się przydaje czasem właśnie, żeby pod kojec na przykład włożyć. Więc tutaj też są takie, te 20 albo tam mniejsze są taniej, ale tak mniej więcej. Teraz jesteśmy na miskach, zawsze staram się znaleźć jakieś takie fajne miski, które są ciężkie, żeby króliki nimi nie rzucały, ale jednocześnie kształtne. Tutaj jest taka fajna miseczka, tylko że ona jest malutka, ale tutaj jest jej większy odpowiednik i ona jest rzeczywiście fajna, taka cięższa i już się nada.
Szanowni Państwo,
Już się bałam, że o nagrywaniu coś powiem. Mamy tu po kryjomu. Tu są, zobaczcie, jeszcze takie w różnych kolorach, też są spoko. O, to jest zarąbista, jest taka ciężka i duża, dość głęboka, więc też jest fajna. No oczywiście tutaj są różne ceny, to już wam nie będę mówiła, ale no ta na przykład jest za 24 zł, no to sporo, no ale jednak to jest duża miska. Te są tam za 10, jakoś tak, więc to się da znaleźć takie spoko. I tutaj na przykład jeszcze takie. O, ciężka, jest zarąbista, jest mega ciężka. Jak na taką małą miseczkę to jest bardzo ciężka. Zobaczcie, jest tego generalnie bardzo dużo, więc na pewno coś wybierzecie już pod swojego królika. Ja Wam takie przykładowe pokazuję, na które na pewno warto zwrócić uwagę. Tutaj są jeszcze takie pojemniki różne, zobaczcie, na przykład takie a la puszki i w sumie to jest szklane. Do nich możemy wrzucić sobie granulat, czy jakieś nasiona, jakieś takie, wiecie, bardziej sypkie rzeczy. Są na przykład też takie duże. Zobaczcie, to jest fajna opcja, to jest naprawdę bardzo fajna opcja. Czy takie. Też jest sporo tych pojemników za 6 zł, no ten jest za 16, ale to myślę, że jest fajna opcja i warto sobie właśnie też do spiżarni króliczej tam <laughs> pasować. <laughs> Nie wiedziałam, jak to określić. Okej, kolejna rzecz. Też taka, jak wam wcześniej pokazywałam, te podkładki pod miski, coś takiego bardziej mocnego, czyli takie tacki. Też myślę, że można je w ten sposób wykorzystać. One są już takie cięższe i one kosztują 16 zł. Teraz jesteśmy na dziale z dywanikami, jakimiś tekstyliami, chyba to się tak nazywa. Zobaczcie tutaj na przykład taki dywanik, co prawda dla królików teoretycznie średni, o matko, bo jak tutaj wpadnie siano, to średnio to wyczyścić, ale jest bardzo ładny i króliki lubią, wiem z własnego doświadczenia, ja mam taki bardziej tak dla siebie w pokoju, a żul na przykład bardzo często na nich sobie przesiaduje, więc takie właśnie są, ale ten dywanik na przykład, zobaczcie, to już jest taki, który bardzo fajnie by się nadał dla królików. Taki mniej więcej tego typu jak ja mam, taki biały w paski, może kojarzycie? Tylko właśnie tak wygląda. I on kosztuje 30 zł, więc to jest spoko, bo to się zmieści do pralki, myślę, że takie wielorazowe. Zobaczmy, jakie tutaj jeszcze są ciekawe. Zaraz Wam jakieś fajne pokażę. To jest jedno wielkie XD, ale to jest poszewka na poduszkę. Ale uważam, że się fajnie nadaje jako taki mały dywanik, na przykład do transportera. Serio, spoko opcja. To jest, słuchajcie, wena twórcza po prostu wykorzystania rzeczy oczywistych w sposób nieoczywisty. No i tutaj jeszcze full jakichś kocyków i tak dalej. To myślę, że wiadomo. No, trzeba po prostu sobie też przejrzeć, tak samo tak jak Wam mówię, ale takie wybrane, które mi się rzuciły w oko, od razu to Wam pokazałam. Po tej stronie, zobaczcie, znowu mamy koszyki, które można również wykorzystać na siano, jako paśnik, to już też zależy od Was, ale ja Wam właśnie tak podpowiadam, bo sama kiedyś tak używałam takiego koszyka, czy tutaj na przykład taki koszyczek. Zobaczcie, co jeszcze mi się tutaj w oczy rzuciło. Takie kawałki drewien, kurde, wydaje mi się, że one są naturalne.
Tak patrzę, chyba tak. Jeżeli tak, no to serio to jest taka spoko opcja, żeby po prostu dać królikowi do pogryzienia, do zabawy. Normalnie takie przecież też w zoologu się kupuje i się płaci za niedużo, a tutaj za 7 zł, to myślę, że spoko. I jeszcze mamy jedne dywaniki, a właściwie no to kilka. Takie na przykład, zobaczcie, też takie fajne, miękkie i mają chyba antypoślizg, tak mi się wydaje, to też jest ważne. Jeszcze tutaj są niżej, zobaczcie. Takie to już taka bardziej wycieraczka, ale też jest guma, więc spoko. I te takie grubsze, ale to takie grubsze wycieraczki myślę, że się nie sprawdzą za dobrze. I w ogóle zobaczcie, jakie zarąbiste <laughs> poduszki. Ale fajne, kurde. Zobaczcie, tutaj są jeszcze takie większe koszyki, które możecie postawić i wrzucić do nich siano jako taki stojący, wolno stojący po prostu paśnik. Takie bądź takie. Tutaj jeszcze zobaczcie takie duże pojemniki ala te same z Ikei, chociaż chyba troszeczkę są mniejsze, na trzymanie siana się fajnie nadają. Ja sama trzymam w tego typu pojemniku siano. Zobaczcie, duże, duże, duże i z zakrywkami. No, nie będę wyjmowała, bo kurde nie mogę, ale no widzicie, że są spore. Tutaj jeszcze zobaczcie tego typu dywanik. Chociaż też wiadomo, on jest taki mięciutki, ale ma taki w miarę antypoślizg, więc też się może sprawić, a królikom się fajnie miło będzie siedziało na zasadzie takiego ala posłanka. I są tu różne typy, różne wersje, opcje. I taki, który Wam tutaj pokazuję, to kosztuje 20-30 zł, ciężko mi powiedzieć, bo to są tak pomieszane te ceny. Byliśmy już tutaj, ale pani przyszła i tak się patrzyła srogo na nas, więc uciekłyśmy. Ale zobaczcie, na dziale z donicami do kwiatów są też takie podstawki, które można fajnie wykorzystać jako na przykład tacka do podania ziółek. Ja tak dawałam żulom przez bardzo długi czas i jest to jakaś spoko, znaczy jest to jakaś opcja, tak chciałam powiedzieć. Tutaj dalej widzicie jeszcze octy są, które już Wam wcześniej pokazywałam, ale jeszcze tutaj też się pojawiły. Nawet, słuchajcie, nawet taką klatkę można wykorzystać jako wolno stojący paśnik. Nie jest to głupi pomysł, serio. Tu trzeba wyobraźni, trzeba po prostu wyobraźni takich rzeczy i można stworzyć z tego coś fajnego. Tutaj też jakieś takie, wiecie, sztuczne trawy, coś takiego. Nie wiem, czy to jest sztuczna trawa, ale na przykład jak balkon robicie dla królików, to można to też wykorzystać jako takie właśnie wyścielenie tego balkonu. Tutaj są, wiecie, takie poduszki do krzeseł, ławek i tak dalej, ale też jako takie mini posłanka dla królików, czy takie większe na przykład. Zobaczcie, można walnąć. Też się to może nadać, więc też jest to jakaś myśl. Albo na przykład takie. To mi się jako pomysł na posłanie chyba podoba najbardziej. Jest takie najbardziej trwałe, grube, a jednocześnie płaskie i dość spore. I na jednego czy dwa króliki będzie mega git za 11 zł. Tutaj jeszcze zobaczcie takie jakby, nie wiem, to się chyba nazywa atomizery czy coś takiego. Za 3 zł właśnie do stworzenia na przykład mieszanki wody z octem i do czyszczenia kuwety. Ja używam tego cały czas, tylko ja mam akurat właśnie inne z Ikei, ale te są też bardzo spoko, takie standardowe. Teraz jesteśmy na, zobaczcie, dziale dla zwierząt. Bardzo często w takich sklepach te działy są tak naprawdę takie, że się w sumie mniej rzeczy znajdzie niż w takim ludzkim, ale pokażę Wam coś, co mi się rzuciło od razu w oczy. Patrzcie, taki jakby domek, to jest niby dla kota, ale zobaczcie, to jest taka norka I z kartonu robimy to dla królików, to jest zarąbiste, na pewno bardzo się to królikom spodoba, będą sobie mogą gryźć, bo jest to normalny, zwykły karton niebarwiony, z tego co widzę. I też jako taki właśnie fajny domek. Ej, nie myślałam, że to jest królik pokazany, a to jest jednak kot. Ale mimo wszystko, widzicie, można kupić właśnie kilka takich i zrobić taki ala domek, taki tunel, coś takiego. I to kosztuje 9 zł, więc naprawdę fajne w sumie. Bardzo fajna sprawa. Tutaj też takie to już są takie typowe drapaki dla kotów, ale królik może sobie też to pogryźć. Moje na przykład bardzo lubią gryźć tekturę. Jakieś takie, widzicie, pet carpet, no coś, taki zwykły dywanik to już bardziej się opłaca tam kupić, bo to kosztuje 9 zł, a jest malutkie, a tam większe można kupić w podobnej cenie. Są, zobaczcie, podkłady higieniczne. Takie, szczerze wątpię trochę w ich jakość, bo to są takie dla właśnie szczeniaków niby i tak dalej, to są zazwyczaj średnie, lepsze są w aptekach, jak się kupuje i też często wychodzą taniej. No ale niemniej jednak jest tutaj paczka 7 podkładów za 6 zł, więc to jest korzystnie, znaczy cenowo korzystnie, więc spoko. No oczywiście tutaj też jakieś worki, jakiś na przykład spray do czyszczenia przy zwierzętach. Nie mogę zagwarantować tego, że to dla królików będzie spoko, ale no niby jest. Chociaż ja bym nie brała. Ja wiecie, jestem zdania, że lepiej jakiś taki no właśnie ocet, woda i po prostu sprzątać często, żeby nie waliło i tak dalej i jest git. No tutaj jak widzicie jakieś takie posłanka czy coś, też można spróbować, tylko że jestem przekonana, że króliki będą to zasikiwały, gryzły i tak dalej, więc lepiej wydaje mi się, że właśnie takie mniejsze wersje, że po prostu bardziej jednorazowo potraktować, niż kupić jakieś dowalone posłanie i tak naprawdę zaraz je musieć wyrzucić. Zobaczcie, tutaj za 27 zł mamy takie, to się nazywa coś tam pod basen, jakieś płytki pod basen czy coś. Chodzi o to, że to są takie mięciutkie, jak widzicie, kwadraciki, takie jak dla zabawy dla dzieci, ale tutaj są akurat takie pod basen. I są serio takie spoko jakościowo. I też można królikom zrobić na zasadzie właśnie takiego miękkiej takiej podłogi. Bardzo fajna sprawa. To naprawdę myślę, że się może bardzo fajnie sprawdzić u królików. Dobra, słuchajcie, więc tak przeszłyśmy cały ten sklep i wydaje mi się, że to wszystko. Robiłam to na spontanie, więc no mam nadzieję, że wybaczycie taki lekki chaos, chociaż ja zawsze jestem chaotyczna w takich sklepach, wiecie, tu pracownik, tu to musimy uciekać. Bałam się już, że kurde, nam ten materiał się utnie w połowie i nas wywalą czy coś, ale udało się, więc git. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, że okazał Wam się on pomocny. Jeżeli chcecie więcej filmów z tej serii jeszcze w jakichś innych sklepach, to jestem bardzo chętna, by je nagrać, tylko właśnie wiecie, potrzebuję takiego impulsu. No i teraz właśnie miałam taki impuls i go wykorzystałam. Jeżeli chcecie być na bieżąco z filmami, to oczywiście pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!